Dzień dobry, jest środa, drugiego grudnia. Rozpoczynamy cotygodniowy przegląd rynków towarowych według T M S Brokers. Ja nazywam się Błażej Kiermasz, jestem analitykiem w Departamencie Analiz w domu maklerskim T M S Brokers. Na początek, jak co tydzień, spojrzenie na to, jak w ostatnich pięciu dniach kształtowała się sytuacja na rynkach towarowych. Warto na pewno zwrócić uwagę na spadki ropy, zarówno ropa Brent, która zniżkowała aż o pięć procent, jak i ropa W T I, której przecena była nieco mniejsza. Jednak obydwie solidnie zniżkowały. Ropa Brent znajduje się pod silną presją ze względu na piątkowe posiedzenie, piątkowe spotkanie członków kartelu OPEC, które odbędzie się w Wiedniu, a konferencja prasowa po tym posiedzeniu będzie miała miejsce o godzinie szesnastej właśnie w piątek. Zniżkowały także ceny metali szlachetnych, zarówno złoto, jak i srebro spadło około jeden procent. Najsilniejsza wśród metali szlachetnych była platyna, która została przeceniona o nieco mniej niż pół procent, a najsłabszy okazał się pallad, którego zniżki przekroczyły trzy procent. Odbijają metale przemysłowe, głównie za sprawą napływających danych z Chin o potencjalnym cięciu produkcji w przyszłym roku. Zarówno produkcja miedzi, niklu, jak i cynku ma zostać w przyszłym roku zmniejszona. Jednak jeżeli doszłoby do jakiegoś silnego odbicia cen, to być może do tego nie dojdzie. W każdym razie byłoby to dobre dla producentów miedzi. Czy ta miedź odbiłaby już teraz, czy musieliby obniżyć produkcję, jednak doszłoby do tej obniżki w przyszłym roku. Jeśli chodzi o surowce rolne, to tutaj negatywnie wyróżnia się pszenica, która w ciągu ostatnich pięciu dni zniżkowała o siedem procent. Pozytywnie zaskakuje soja, która z racji zwiększonego popytu na biopaliwa zwyżkowała w ciągu ostatnich pięciu sesji o dwa i pół procent. Szybuje w górę także bawełna o ponad trzy procent. Pod presją sprzedających jest kawa, której notowania w ciągu ostatnich pięciu dni straciły dwa i pół procent, o czym więcej podczas omawiania poszczególnych wykresów, ponieważ na jednym z nich będzie właśnie kawa, ponadto miedź, złoto, a także ropa. Przejdźmy do spojrzenia na to, jak w ostatnim czasie radzą sobie poszczególne grupy surowców, a nawet na to, jak w całym roku dwa tysiące piętnastym radzą sobie poszczególne grupy surowców. I zdecydowanie najsilniej wyglądają surowce typu soft, które zbliżają się do poziomu stu, czyli poziomu wyjścia pierwszego stycznia tego roku. Jeżeli przekroczą ten poziom, to będzie oznaczało, że staną się jedyną grupą surowców, która w tym roku zwyżkuje. Nieco odbijają notowania metali przemysłowych, które tracą w tym roku już niecałe dwadzieścia pięć procent. Cały indeks S and P G S C I zniżkuje o nieco ponad dziewiętnaście procent, głównie za sprawą spadających cen surowców energetycznych, które zniżkują o ponad dwadzieścia jeden procent. Na około dziesięcioprocentowych minusach znajdują się metale szlachetne, a także towary rolne. Przejdźmy do analizy poszczególnych surowców. Na początek złoto, jego ilość w funduszach E T F, która systematycznie się zmniejsza, jednak nie są to już tak silne zniżki jak te obserwowane na początku listopada. Nie zmienia to jednak faktu, że złoto notowane jest na bardzo niskich poziomach, poniżej tysiąca siedemdziesięciu dolarów za uncję. Jest to związane także ze wzrastającą siłą amerykańskiego dolara, która związana jest z potencjalną podwyżką stóp procentowych przez Fed na najbliższym posiedzeniu. Szansa na odbicie cen złota jest naprawdę niewielka, ponieważ ta podwyżka stóp procentowych wydaje się już niemal przesądzona i w związku z tym właśnie powinniśmy obserwować systematyczne zniżki cen złota. Być może już nie będą tak silne jak te obserwowane na przełomie października i listopada, jednak zejście w okolice tysiąca czterdziestu dolarów za uncję w najbliższych tygodniach jest jak najbardziej możliwe. Oczywiście w ostatnich dniach ten silny spadkowy trend nieco wyhamował, jednak cały czas utrzymywany jest i naszym zdaniem zejście poniżej tysiąca sześćdziesięciu dolarów za uncję w cenach zamknięcia jest już tylko kwestią czasu i wtedy skierujemy się do poziomu tysiąca czterdziestu dolarów. Kolejny z surowców to ropa. Na początek to, jak wygląda sytuacja w Arabii Saudyjskiej. Produkcja ropy była systematycznie zwiększana aż do lipca. W ostatnich miesiącach nieco spadła, jednak cały czas topnieją rezerwy walutowe Arabii Saudyjskiej, ponieważ silnie zniżkuje cena baryłki ropy Brent. Jeżeli się to nie zmieni, to rezerwy walutowe Arabii Saudyjskiej będą dalej zniżkować, a w tym tempie zabraknie ich w ciągu pięciu lat, więc tutaj Saudowie też mają twardy orzech do zgryzienia, bo z jednej strony chcą tą swoją strategię podtrzymywać o tym, żeby zyskiwać udział w rynku ropy poprzez właśnie bardzo niskie ceny i wykruszanie się innych producentów, jak chociażby U S A czy Rosja, ale zniżkujące rezerwy walutowe są problemem, ponieważ starają się oni utrzymywać stabilny kurs arabskiego riala do dolara amerykańskiego, sztywny kurs.
Kolejny wykres to pozycja spekulacyjna na ropie W T I i tutaj trzeci z rzędu tydzień solidnych spadków, co znajduje także odzwierciedlenie w cenach. Jednak tak skrajne pozycjonowanie naj-, najniższe na tych dołkach, które widzieliśmy w dwa tysiące piętnastym i dwa tysiące dwunastym roku, może sugerować, że potencjał odbicia jest duży w przypadku jakiegoś zaskoczenia ze strony OPEC w piątek, chociaż wszystko wskazuje na to, że OPEC nie zdecyduje się na jakieś zmiany i podtrzyma obecny poziom celu produkcji na poziomie trzydziestu milionów baryłek, który i tak jest przekraczany ustawicznie przez, przez kartel o około dwa miliony baryłek. Jednak warto pamiętać o tym, że być może do kartelu włączona zostanie, znaczy najprawdopodobniej do kartelu włączona zostanie Indonezja, tylko pozostaje pytanie, czy ten cel produkcyjny będzie obejmował także Indonezję, czy zostanie ona z niego wyłączona i wtedy pozostanie na poziomie trzydziestu milionów baryłek, bo sama informacja o tym, że został zwiększony cel produkcyjny do trzydziestu jeden milionów baryłek, w przypadku gdyby Indonezja została włączona do tego celu, może spowodować krótkoterminowe osunięcie się notowań ropy, które następnie będzie znoszone, więc na pewno warto z uwagą śledzić wydarzenia, które będą miały miejsce w piątek. Kolejny wykres to ilość aktywnych wież wiertniczych, która po raz kolejny zmniejszyła się o dziewięć sztuk, o czym już wcześniej wspominałem, że jest taka możliwość na dalszy spadek ilości aktywnych wież wiertniczych. Nie przekłada się to jak na razie w jakiś znaczący sposób na odbicie cen ropy W T I, ponieważ produkcja w Stanach Zjednoczonych nie spada tak silnie. Spada produkcja ropy z łupków, ale całościowo produkcja już tak silnie nie zniżkuje. W ostatnich tygodniach dwa razy zniżkowała o siedemnaście tysięcy baryłek. Jest to naprawdę kropla w morzu. Żeby poruszyć ceny ropy, potrzebny jest prawdopodobnie spadek produkcji około sto tysięcy baryłek w którymś z tygodni i wtedy doświadczylibyśmy pewnie dość silnego odbicia cen ropy W T I. Zapasy, które rosną już od dziewięciu tygodni, mają szansę na spadek dziś, ponieważ konsensus zakłada ich osunięcie się o około siedemset tysięcy baryłek, jednak wczorajsze dane A P I wskazały na ich wzrost o jeden i sześć dziesiątych miliona, przez co ten konsensus przesunął się najprawdopodobniej, tak uważamy, w okolice zera i tutaj jakiś ujemny odczyt, czyli spadek zapasów, powinien przełożyć się dziś na zniżki cen ropy. Kolejny wykres to analiza techniczna ropy W T I. Doszliśmy do ważnego wsparcia w strefie czterdzieści jeden, czterdzieści jeden dwadzieścia. Jeżeli zostanie ono utrzymane, to być może w kolejnych dniach będziemy mieli do czynienia ze wzrostowym odreagowaniem, które jednak, jak widać, wyhamowuje w okolicy ważnej strefy oporu czterdzieści dwa sześćdziesiąt, czterdzieści dwa siedemdziesiąt pięć, dodatkowo z katalizatorem w okolicach czterdziestu trzech dwadzieścia i tutaj jeżeli zostałoby przełamane czterdzieści jeden dolarów, to najprawdopodobniej w szybkim tempie zejdziemy w okolice czterdzieści sześćdziesiąt, a potencjalne wzrosty powinny wyhamowywać właśnie w okolicach czterdzieści dwa sześćdziesiąt, czterdzieści dwa siedemdziesiąt pięć. Jakieś poważniejsze rozstrzygnięcia będą miały miejsce dopiero w piątek i tak możliwe jest zejście w okolice trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt w przypadku wspomnianego zwiększenia celu produkcyjnego ze względu na włączenie Indonezji, jednak przełamanie poziomu trzydziestu dziewięciu i pół dolara jest mało prawdopodobne i nawet w wypadku zejścia w te okolice w kolejnych dniach powinniśmy mieć do czynienia ze wzrostowym odreagowaniem. W przypadku ogłoszenia przez kartel jakiejś decyzji o zmniejszeniu produkcji, co jest bardzo mało prawdopodobne, jednak jeżeli do tego dojdzie, to najprawdopodobniej ceny ropy wystrzelą w górę aż do poziomu czterdziestu pięciu dolarów za baryłkę. Kolejny z surowców to miedź, której pozycja spekulacyjna systematycznie spada, jednak w ostatnim tygodniu ten spadek nie był już tak silny jak w trzech poprzednich, w związku z czym ceny nieco wyhamowały, odbiły od ważnego wsparcia w okolicach dwustu centów za funt surowca i naszym zdaniem to odbicie może w kolejnych dniach być kontynuowane. Jedną z przyczyn jest właśnie to, że pozycja krótka na miedzi znajduje się na najniższym poziomie od sierpnia, ale także jest to już siódmy z rzędu spadkowy tydzień miedzi i to jest najdłuższa seria od czerwca dwa tysiące trzynastego roku. Listopad był najsłabszym miesiącem od stycznia, więc być może dojdzie do jakiegoś wzrostowego odreagowania w grudniu. Dodatkowo, jak wspominałem na początku, chińskie władze zdecydowały, chińscy producenci zdecydowali o tym, żeby zmniejszyć produkcję o trzysta pięćdziesiąt tysięcy ton w przyszłym roku, co stanowi cztery i cztery dziesiąte procent produkcji w Chinach, które z kolei odpowiadają za dwadzieścia cztery procent światowej produkcji, czyli reasumując, te trzysta pięćdziesiąt tysięcy ton to około półtora procent światowej produkcji. Firmy w Chinach także zadecydowały o tym, że nie będą zwiększać swoich mocy produkcyjnych w kolejnych latach, nie będą inwestować w infrastrukturę, a rząd nie będzie akceptował nowych producentów, więc tutaj powinniśmy doświadczyć jakiegoś odreagowania cen miedzi, przynajmniej w krótkim terminie, choć i tak decydujące będzie to, w jakim tempie rozwijać się będzie chińska gospodarka i czy dojdzie do jakiegoś odbicia chociażby indeksu P M I, który cały czas znajduje się poniżej pięćdziesięciu punktów. Jeżeli powróciłby on powyżej pięćdziesięciu punktów, to wtedy najprawdopodobniej miedź miałaby szansę na jakieś nieco dłuższe odreagowanie. I na koniec kawa, która w ostatnich dniach ponownie podąża w ślad za brazylijskim realem, który osłabił się silnie w ostatnich dniach, co znalazło także odzwierciedlenie w notowaniach kawy. Znajduje się ona w okolicach stu dwudziestu centów za funt. Obecnie naszym zdaniem może odbijać, bo pomimo, że prognozy zakładają, że w najbliższych dniach solidne opady deszczów w rejonach uprawy kawy, to jednak wcześniejsza susza powinna zadecydować o tym, że zbiory kawy w tym sezonie nie będą zbyt duże i to powinno w kolejnych miesiącach przekładać się na wzrosty cen kawy. Silnie wzrasta cukier, który właśnie z uwagi na obawy dotyczące zbiorów w Brazylii, które trwają, silne deszcze, przekładają się na to, że te zbiory są opóźnione i może to doprowadzić do dalszych wzrostów cen cukru. Jeśli chodzi o sytuację techniczną w notowaniach kawy, to cały czas poruszamy się w spadkowym kanale. Obecnie znajdujemy się w okolicach środka tego kanału. Ostatnie odreagowanie wyhamowało w połowie poprzedniego impulsu spadkowego. Naszym zdaniem ponowne podejście w okolice stu dwudziestu sześciu jest możliwe w najbliższych dniach nawet, a w ciągu kilku tygodni być może przetestujemy nawet górną bandę kanału spadkowego. Tak długo jak pozostajemy w tym kanale, należy jednak liczyć się z dalszymi spadkami. Pozytywnym sygnałem będzie dopiero wybicie górnej bandy tego spadkowego kanału. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji i zapraszam do odwiedzania portalu nonstop T M S kropka P L.